No to też się przywitaj, nie?
A się ma wszystkim. Dobra, mogę restartować?
Restartuj.
Dobra, i gramy.
Ej, pewnie przegram, nie? Bo gram pierwszy, pierwszy raz w tą gierę, znaczy no.
Na uspy?
Dobra. A może co chwilę na uspy, co? Może tam zmienimy potem, że na Deagle i w ogóle. Pewnie przegram, ale kit.
Mhm.
Liczy się, że muszę coś wstawić z C S a na kanał, nie?
Mhm.
Ej, może ten.
Dam ci fory.
Tu, tutaj będzie cięcie. <laughs> Tu.
<laughs>
Siemka wszystkim, zaczynamy. Pierwsza runda na pistolety. <laughs> Ej, a mówiłeś, że przy nagrywaniu nie, nie ten, a, a bo nie odpalisz. Nie, nie no, wstawię ten filmik, taki na chillku, nie?
Cały czas uspy, tak?
Jeszcze jakąś muzyczkę czy coś.
No, no.
Kurde, no co chwilę masz na głowie, to zobaczysz na nagraniu, mówię ci.
A ja, ja kucam, ja kucam, dlatego ja, jak ty strzelasz.
Tak, kucasz na mojej mamie. <laughs> Co ja powiedziałem?
<laughs>
Wiem, wiesz na kim kucasz, nie? Chodzi z nami do klasy. A śmieliście się ze mnie, że gram w Criticala, nie? A dostałem, pewnie bym... Gadając, kurde, się pło... Znaczy ten, nie skupiam się, nie? I mówiliście, że gram w Criticala i że ten, że nie stać mnie na C S a, nie? Ale dostałem dużo razy, więc...
Kto tak mówił?
Nie wiem. Ale mówili tak chyba do szczochy. <laughs> Chodzi o to, że wiesz, wbiłem się na jednej gierce, a teraz mogę nagrywać to, czego chcieli inni, nie?
A ty nagrywasz cały czas?
Tak. Wiedzą, no przecież, no wiesz, nagrywam Criticala, bo dużo wyświetleń i też lubiłem gierkę, nie?
A ty też nagrywasz swoje mikro, czy nie?
To jest chyba razem połączone. Nie, nagrywam, no. No ale skupię się, bo przegrywam przez ciebie. Może reset. <laughs>
<laughs>
U S P, nie?
Screamy, screamy.
W opisie filmiku będzie jego profil, żeby go zreportować.
<laughs>
To jego główne, więc możemy reportować. Ej, na serio, gdyby było dużo reportów na jedno konto, nie? To by ten admin zbanował.
To by mnie sprawdzili.
No i zbanowali.
Nie, nie zbanował, ale by sprawdził. Na początku by sprawdzili mnie.
Kurna! E, filmik będzie miał tytuł, że e, samego siebie poniżam, ale kit. <laughs> Ej, polski tytuł pierwszy na moim kanale chyba będzie.
Po głowie.
Nie. Ja pierdzielę, ty to masz co chwilę na głowie, ja nie wierzę.
A ty dostajesz głowę przez ten, przez blaszkę.
Ale zrespiło mi H P znowu.
Wiem, no bo musisz za sto H P przynajmniej. A miałeś już na główce wcześniej takie trzy strzały idealnie w ciebie strzela.
Ej, zobaczysz, ja nie mam jakiego zeza, ja co chwilę w twoją głowę celuję, mówię ci. Ale wiesz, dopiero odpaliłem C S a, to będę musiał swoje settingsy robić, nie? Pod siebie.
No wychyl. No znów!
No kurwa!
Ty, ty, ty cały czas głowę dostajesz przez tą blaszkę.
Ta, a ty nie, a ty w ogóle. Ja celuję w ścianę, nie w ciebie, nie?
Do szesnastu, nie? I na kałachy.
Pewnie ta, ale...
<laughs> Screamy. One taps, one taps.
Fi- filmik, filmik, dowolę na to, żeby <laughs> dostał waka.
<laughs>
<laughs> Ty nie umiesz grać, ty po prostu masz haksy. Ja pierdzielę, no kiedy cię zabiję?
Za trzy lata. Ogólnie z uspa nie gram, nie? Na w ogóle tak.
Ja jeszcze ci dorównam, jak będę grał więcej, nie?
P dwa tysiące. Ja gram P dwa tysiące tylko, a z uspa tak siada. Może się zmi- czas zmienić.
Zmień swoje życie.
Aj!
Wreszcie coś, żeby, żeby nie było szesnaście zero, nie? Czy ile jest max?
Znaczy tu jest na czas, ale jest dwa jedenaście.
Ej, bo ja będę robił przy... Ja będę robił ucinki, tylko te dwie, dwie akcje pokażę.
<laughs>
Ej, na serio, ty. Było, weź ty, powiedz, powiedz, powiedz tej mamie, żeby wyszła z pokoju.
One tap machine. <laughs>
Za dużo już pomaga w twoim życiu.
Sorry, mama grała. Trzy rundy.
A było już blisko, bo usłyszałem taki nawet ten, aż mi kula obok głowy przeleciała.
Ja i pewnie wszyscy... Ja ten, powiemy, powiemy wszystkim, że na moim kanale jest filmik z tą. Jakim jestem rakiem? Ej, ty co chwilę strzelasz, czy tak pojedynczo?
Pojedynczo trochę. Haker, haker.
Słyszałem cię na prawo, mówię ci.
<laughs> Haker, jestem haker.
Ej, ale to nie, no krótko, szybko się ten przetworzy, nie? Króciutki pewnie.
Aha.
Ile on trwa? Nie, nie mam ustawionego czasu.
dwanaście minut chyba trwa. Nie, siedem, siedem minut.
Nie, cztery minuty.
Nie, bo dałem na pięćdziesiąt pięć minut, a jest czterdzieści osiem zostało, więc siedem minut. No dawaj, dawaj. Dobra, na kałachy teraz.
Ej, ja ci ja mówię, ja, dobra, na kołachę. Dziękujemy wszystkim bardzo. E, dawałem, dawałem mu fory, bo mówiłem, że nagrywam, że nagrywam pierwszy odcinek na mój kanał i dawałem mu fory.
Siema. <laughs>
Koledzy z klasy będą się ze mnie śmiali, ale ja mówiłem, na filmik dam mu fory. Zaraz ten, nagry-, następ-, widzimy się w następnym.